Witam wszystkich. To jest siedem młodych. Ten po lewej całkiem to zakupiłem niedawno. I ta reszta to jest od Jensa Ryze. Przerobiłem gołębnik, młode będą przeniesione na górę. Jak widzicie. Nie wygląda to może za ciekawie, ale tak musiałem na szybkiego to przerobić. I tak to wygląda. No jest gdzieś siedemdziesiąt miejsc, także mogę spokojnie sześćdziesiąt gołębi tutaj trzymać. Jest większy niż na dole gołębnik. A na dół przyniosłem, jak już mówiłem wcześniej, yy, gołębie dorosłe. I stamtąd będę je dotował. Zaraz i tak przejdziemy. Zobaczymy, jak to tam na dole wygląda. I opowiem wam, co bym chciał teraz na weekend zrobić. No. Gołębie są już po parzeniu. Zniosły jajka. To jest ta moja ulubienica. Zawsze lubi, jak jej daję coś do jedzenia, orzeszki albo coś. Zaraz dostanie. Pokażę wam, że ona i tak przyjdzie za mną. Zaraz tutaj. Także wam mogę dzisiaj się kąpały. No chodź. No chodź. No chodź, chodź. No chodź tutaj. No to jest więcej gołębi, co tak lubią te orzeszki. No idziemy do środka. No właśnie. Siedzą tu gołębie już, tak jak mówiłem. Jajka mają zniesione. I będą wychowywać po jednym młodym. Nie wiem, czy zatrzymam wszystkie młode, zobaczymy. Będę patrzył, jak tam ktoś chciał zakupić jeszcze młode. Będziemy widzieli. Jak się zgłosi, to, to, to zostaną parę młodych sprzedane. W każdym razie będę po, Karl, po wnuku Carlosa ciągnął dwa młode. Podłożę jajka pod inne. A co chciałem wam powiedzieć, to będę chciał... W sobotę będziemy robili pierwszy trening i chcę I chcę nadawać na żywo ten trening. A nie będzie duży trening, tam gdzieś długi, dziesięć kilometrów, może piętnaście, może dwadzieścia, ale myślę, że bardziej gdzieś w kierunku dziesięciu kilometrów. No. To jest tutaj parę więcej gołębi. No i będziemy chcieli na żywo zobaczyć. Będę chciał, dlatego że będę chciał pierwszy mój oficjalny lot też na żywo nadawać. Dlatego tak sobie pomyślałem, że ten trening można też na żywo puścić, żeby to sprawdzić, jak to będzie wyglądało. Po tej samiczce czerwonej też pociągnę dwa młotki. Dostała samczyka po Hardy Krugerze, z którego jestem bardzo zadowolony w ogóle z budowy i ogólnie wygląda fajnie. I zobaczymy, co, co z tego wyjdzie. Na tym. Jak widzicie, tutaj nie jeden samiec akurat chyba się zmienił z samicą. Na tym, także e, dzisiaj latały, właśnie jak mówię, się wykąpały i będziemy widzieli, co będzie się działo. Po tej samicy chyba też pociągnę dwa młode, po tej ciemnej szymelce. Bo dostałem samca i go przyzwyczaiłem u mnie, bo nie latał wcześniej. Po prostu zapomniał, jak się lata, był zamknięty w Holandii w, w klatce dla papug. No jak pół roku ktoś trzymał go w klatce dla papug, no to przestał, przestał latać. I, i teraz ten. E, chciałbym dwa pociągnąć, bo to jest naprawdę bardzo dobrze, po bardzo dobrych gołębiach. Od pana Schulte dostałem, no bo on z nim nikt nie mógł zrobić, a ja go przyzwyczaiłem, on zaczął latać, ale na loty nie będzie się nadawał. No i dlatego e, będę chciał dwa pociągnąć, zobaczyć, co z tego będzie. Bo jego cała rodzina bardzo dobrze u niego latała, także e, no, no jestem ciekawy, co to z tego wyjdzie. W każdym razie w sobotę e, będę się postarał e, gdzieś o dziewiątej, dziesiątej to zrobić. Może jeszcze w piątek, jak będę wiedział coś więcej, to, to się nagram, żeby wam dać wiadomość. A tak to musicie zaabonentować mój kanał i wtedy będziecie i wtedy będziecie ten automatycznie powiadomieni, że ja nadaję na żywo, także zobaczycie. No musicie zobaczyć. Ja z chęcią chcę wypróbować i zobaczymy, żeby oficjalny lot już wtedy transmitować też. Pozdrawiam na razie.